Na pewno w dzieciństwie bawiłeś się klockami LEGO. A czy wiesz, że ojczyzną tych niesamowitych klocków jest Dania, a fabryka do dziś mieści się w Billund? Nazwa to skrót od Leg Godt, czyli baw się dobrze. Firma powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim i produkowała początkowo drewniane zabawki. siedemnaście lat później zrobiono pierwsze plastikowe klocki, które nazwano automatycznie łączącymi się klockami, a wymyślony wtedy system łączenia jest stosowany do dziś. W Billund stworzono miejsce, gdzie miłośnicy LEGO mogą szaleć w dziewięciu krainach LEGO, czyli Legoland. Fabryka LEGO jest też największym producentem opon na świecie, bo w ciągu roku produkują ponad trzysta milionów klocków opon. Wszyscy, którzy stanęli bosą nogą na klocek LEGO, ucieszy pewnie fakt, że zakład od niedawna produkuje też specjalne kapcie, które chronią stopy przed tym bolesnym zdarzeniem.